Grupa Azoty. Główny partner polskiego narciarstwa.
Zgodnie z przewidywaniami taki loteryjny ten konkurs, natomiast no jeden punkt jest, jesteś zadowolony?
Nie do końca.
Co tam nie zagrało zarówno w tym pierwszym, jak i drugim skoku, bo ten pierwszy chyba też nie był dobry.
Te skoki były dość nawet, to nie było tak, że to były jakieś zepsute skoki, tylko po prostu no, zabrakło czegoś.
Czy na warunki też jesteś tutaj zły?
No w pierwszej dostałem minus 15, no to były ok warunki, chociaż nie czułem tego, żeby były ok, takie fajne te warunki, jak pokazywał przelicznik, no ale co, no nic nie zrobię. W drugiej serii, no niestety już zostałem, no po prostu byłem w gorszych warunkach puszczony.
Ogólnie apetyt był większy tutaj przed tym występem?
No ja <laughs> na pewno, no.
No mówiłeś, że ta skocznia w ogóle jest fajna, taka lotna i generalnie dalej ją lubisz mimo tego dzisiejszego dnia?
Dalej ją lubię, bo skocznia jest fajna i tylko po prostu trzeba mieć trochę więcej szczęścia.
Mimo wszystko sporo was awansowało do drugiej serii jako drużyna, całkiem nieźle to wygląda, przynajmniej na tą chwilę.
No, nie skomentuję tego, nie wiem jak mam to... No fajnie, że Stefan, wiem, że tam fajnie jest na fajnym miejscu i liczę na to, że utrzyma to miejsce. No i mam nadzieję, że reszta też nawet poprawi te lokaty.
Jutro nie wiadomo, czy się uda skoczyć, bo prognozy są słabe. Wolałbyś raczej, żeby się odbyły zawody, czy nie wiem, chcesz już jechać do Planicy?
Na pewno chciałbym już jechać, ale chciałbym też, żeby się odbyło, bo tak jest troszkę... No głupio jest tak jechać gdzieś na jakieś zawody i później się nie odbywają. To jest takie trochę też męczące i wkurzające nawet, bym powiedział.
<laughs> Dzięki i powodzenia jutro.
No dzięki.